Cześć, witajcie na kanale Q21, ja mam na imię Paweł, witam Was w 20. odcinku Q21 Audio News, czyli serii, w której opowiadam Wam o najciekawszych premierach, promocjach oraz ciekawostkach ze świata audio z ostatnich dwóch tygodni. To już 20. odcinek, więc wszyscy wiedzą, o co chodzi, zatem nie przedłużamy, przechodzimy od razu do pierwszego newsa, a jest nim Fezz Audio Equinox. Equinox to prawdopodobnie najbardziej wyczekiwany produkt w historii firmy Fezz. Jest to DAC lampowy kosztujący 10 tysięcy złotych, co powoduje, że jest to najtańszy DAC na świecie na licencji Lampizatora. Pierwsza sztuka Equinoxa już do nas przyjechała, już wygrzewamy i przygotowujemy film, bo wiemy, że na pewno czekacie, a pierwsze sztuki dla Was będą już za chwilkę dostępne. Equinox jest oparty na lampie 12AU7, mamy tam dwa wejścia optyczne, wejście koaksjalne oraz USB i parę wyjść RCA. Jeszcze jedno słowo o Lampizatorze, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale jest to firma zajmująca się produkowaniem high-endowych DAC-ów i jest to firma uznana i znana na całym świecie. Ostatnią świetną rzeczą w Equinoxie jest dostęp do lampy od góry, co pozwala Wam bardzo łatwo i bardzo szybko zmienić lampę, żeby zmienić po prostu rodzaj dźwięku wydobywający się właśnie z Equinoxa. Jest to takie rozwiązanie, gdzie nie musicie rozkręcać tego DAC-a, nie musicie się o to martwić, otwieracie taką szybkę od góry i lampę po prostu wymieniacie. Jest to banalnie proste i mega szybkie. Przewód iFi Audio 4,4 mm na XLR w formie SE, o którym mówiłem w odcinku numer 18, jest już u nas dostępny. Tak jak mówiłem już poprzednio, jest to zdecydowanie bardzo fajny kabelek, jeżeli na przykład chcielibyście używać swojego high-endowego lub też nie high-endowego, ale zbalansowanego DAP-a w formie źródła w waszym systemie stereo. Możecie sobie wtedy właśnie użyć ten przewód i najważniejsza cecha to jest cena 239 zł, co jak na porządnie wykonany przewód od jakby nie patrzeć znanej firmy jest ceną naprawdę bardzo przystępną. Chciałbym też przypomnieć, że 2 dni temu na naszym kanale pojawił się film o Unison Research, a mianowicie o ich serii Unico. W tym filmie przedstawiamy Wam trzy modele, czyli Primo, Nuovo oraz Due. Opowiadamy właśnie o nich osobno oraz je do siebie porównujemy. W tym momencie, gdzie ceny na Unison Research są bardzo, bardzo atrakcyjne z uwagi na trwającą promocję, jest to film, który powinien zaciekawić wielu z Was. Teraz przechodzimy do promocji. Kupując wzmacniacz Denon PMA A110 możecie nabyć streamer DNP 2000NE za połowę ceny. Sama 110 to jest wzmacniacz wypuszczony właśnie na 110-lecie firmy Denon i jeżeli chodzi o funkcjonalność, to macie tam oczywiście wbudowanego DAC-a oraz m.in. preamp dla wkładek MM oraz MC. I właśnie w tym momencie do tego wzmacniacza dobieracie sobie za pół ceny streamer DNP 2000NE, czyli flagowy streamer od Denona i macie zestaw, który nie dość, że świetnie brzmi, to jeszcze jest świetnie funkcjonalny. O modelu PMA A110 mogliście posłuchać w filmie o trianglach Antal 40, a o DNP 2000NE w filmie, gdzie porównujemy go z dwoma innymi streamerami. Oczywiście dla wszystkich zainteresowanych linki do tych wszystkich filmów, o których dzisiaj też będę Wam opowiadał, znajdziecie w opisie tego filmu, który właśnie oglądacie.
Jeszcze wracając na chwilkę do samej oferty, oszczędzacie 4000 zł kupując dwa urządzenia razem, czyli są to naprawdę fajne pieniądze. Jeżeli się jeszcze wahacie, to oczywiście te urządzenia są u nas dostępne do odsłuchu, więc możecie dzwonić, pisać maila, umawiać się, wpadać i słuchać. W jednym z ostatnich odcinków Audio News opowiadałem, że zatrudniamy, że szukamy pracownika na stanowisko sprzedawcy. Od tego czasu do naszego zespołu dołączył Wojtek, który naprawdę z dużym optymizmem podszedł do tej roboty i myślę, że odnajduje się w niej doskonale, ale my dalej szukamy kolejnego pracownika. Szukamy mianowicie eksperta technicznego, który głównie będzie się zajmował obsługą posprzedażową w naszym salonie. Mówiłem to ostatnio, ale powiem to jeszcze raz. Praca u nas to jest praca w naprawdę fajnym zespole, w świetnej atmosferze i naprawdę gorąco zachęcam do wysłania CV, bo warto u nas pracować. Niektórzy z naszych pracowników pracują już ponad 10 lat i nigdzie się nie wybierają. A myślę, że to jednak dobrze o naszej firmie świadczy. Jeżeli Ty właśnie jesteś zainteresowany, to oczywiście w opisie tego filmu znajdziesz też link do posta, w którym opowiadamy właśnie, czego dokładnie oczekujemy i co oferujemy. Zachęcam do zapoznania się i do wysyłania aplikacji. Teraz przechodzimy do kolejnej promocji i są nią objęte Wharfedale Linton. W tym momencie kupując parę tych kolumn dostajecie parę standów gratis. I patrząc na to, że sama para standów do Wharfedale Linton kosztuje 2000 zł, to jest to nie lada okazja. W tym momencie za 6000 zł kupujecie parę właśnie Lintonów z dedykowanymi standami w cenie, co powoduje, że jest to naprawdę świetna oferta. O samych Lintonach nie będę się tutaj rozwijał, myślę, że jednak wszyscy wiemy, że to jest naprawdę bardzo fajna, bardzo udana konstrukcja. Jeżeli chcesz posłuchać więcej, to zapraszam Cię do naszego filmu o monitorach do dużych pomieszczeń i oczywiście link do tego filmu również znajdziesz w opisie tego filmu. Teraz przyszła pora na coś, co robi absolutną furorę w komentarzach pod naszymi postami i wiem, że wielu z Was na to czeka. Naim Uniti Nova PE już w końcu do nas dojechał. Jest to nowy flagowiec serii Uniti, 150 W mocy na kanał, 45 tysięcy złotych ceny, więc mówimy o naprawdę poważnym zawodniku. Ponownie nie będę się o Uniti Nova PE rozwijać tutaj, ponieważ już za chwilkę obejrzycie film o tym właśnie urządzeniu na naszym kanale. A zatem jeżeli jesteście zainteresowani właśnie filmem o tym name'ie i nie chcecie go przegapić, to zachęcam serdecznie do kliknięcia w subskrybuj, dzięki temu na pewno ten film się pojawi na waszej stronie, jak tylko zostanie wypuszczony. A wiem, że wielu z Was na to czeka, ponieważ widzę komentarze, widzę pytania, więc już za chwilkę, za chwilkę będzie. Dzisiejszą listę newsów zakończę taką ciekawostką. Dojechały do nas Focale Sopra w kolorze pomarańczowym, który wygląda absolutnie obłędnie. Tak ogólnie Focale Sopra już u nas były, już u nas stały i pewnie niektórzy z Was nawet ich u nas słuchali. Aczkolwiek no, ten kolor robi po prostu świetną robotę, zresztą widzicie to w tym momencie sami. Jeżeli chcecie wpaść, posłuchać świetnie grających, ale obłędnie wyglądających pomarańczowych Sopr, to ponownie zapraszamy do kontaktu, umawiajcie się na odsłuchy.
A teraz przechodzimy do co dwutygodniowego przeglądu recenzji i zaczynamy od recenzji Taga Harmony HTR 1500CD na łamach portalu Stereo i Kolorowo. I tutaj jak zwykle cytując recenzję, Taga Harmony HTR 1500CD to uniwersalny system all-in-one, do którego należy dobrać jedynie głośniki. Jest estetycznie i solidnie wykonany, ma niezły design, do budowy użyto wysokiej jakości materiałów. Pod względem dźwięku reprezentuje niespodziewanie wysoki poziom, gra energicznie, żywo i efektownie. A drugą recenzją jest recenzja Focali Aria Evo X z numerkiem 2 na łamach portalu Stereo Life. I tutaj ponownie cytując, zupełnie jakby przed wdrożeniem do produkcji każdy model z serii Aria Evo X musiał uzyskać akceptację 100 różnych osób, z których każda dysponowała innym systemem i pomieszczeniem, słuchała innej muzyki i zwracała uwagę na nieco inne aspekty prezentacji. Oczywiście istnieją lepsze, droższe monitory, ale w tej klasie cenowej Focal zrobił tyle, ile się da, podnosząc poprzeczkę nie tylko dla konkurencji, ale także dla siebie. A jeżeli chodzi o nadchodzące firmy, to tak jak już powiedziałem, Fezz Equinox oraz Naim Uniti Nova PE. A zatem jest zdecydowanie na to czekać. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam jak zwykle do komentowania na dole i my się widzimy w kolejnym filmie. Na razie.